Rozpoczynamy nowy sezon PKO BP Ekstraklasy. Na inaugurację rozgrywek 2023/24 jesteśmy w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie Warta Poznań podejmuje Pogoń Szczecin. Portowcy częściej są przy piłce, ale to gospodarze pierwsi stwarzają dobrą sytuację. Strzał Stefana Savicia odbija Dante Stipica. Jesteśmy już po drugiej stronie boiska, to Marcel Wędrychowski. Wędrychowski jest już w polu karnym. Dogranie na 11 metr i 1-0 dla Pogoni. Efthymis Koulouris zdobywa pierwszą bramkę w sezonie i jest to też oczywiście pierwsza bramka Greka w Ekstraklasie. Wychowanek PAOK-u, który przyszedł do Szczecina z Tuluzy, wpisuje się na listę strzelców w 36 minucie. Pogoń obejmuje prowadzenie. W pierwszej połowie jeszcze raz groźnie atakuje Warta, ale strzał byłego zawodnika portowców Macieja Żurawskiego wędruje ponad poprzeczką do przerwy 1-0 dla przyjezdnych. A zaraz na początku drugiej połowy Kamil Grosicki, piękna akcja, ale najlepszy zawodnik Ekstraklasy poprzedniego sezonu i kapitan Pogoni uderza obok słupka. I wciąż portowcy na jednobramkowym prowadzeniu, a to już Stefan Savić, bardzo aktywny w ataku. Savić zagrywa do Bartkowskiego, jest główka, jest spore zamieszanie, ale też sporo szczęścia miał w tej akcji Dante Stipica. Próbował tam jeszcze po tej główce Bartkowskiego, też byłego piłkarza Pogoni, dogrywać, walczyć o tę piłkę Pleśnierowicz, no ale ostatecznie futbolówka wylądowała tuż obok słupka. To już wprowadzony z ławki Wahan Biczachczjan. Biczachczjan! No i świetna interwencja Adriana Lisa. Wahan Biczachczjan lewą nogą strzela w Ekstraklasie. Piękne gole, tym razem jednak golkiper Warty był górą, a swoją drogą wcześniej ograny fenomenalnie przez Biczachczjana Savić. Ostatecznie Pogoń Szczecin rozpoczyna nowy sezon od zwycięstwa. Portowcy wygrywają na wyjeździe z Wartą 1-0. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.